Dzień dobry kochani, Wróżka Diara. Zapraszam serdecznie na czytanie miłosne na miesiąc kwiecień dla strzelców. Kochani, w rozkładzie pojawiła się czwórka buław, która zapowiada pomyślność w sprawach uczuciowych w związku. Wskazuje na trwałość i stabilizację związku, wszelkie plany związane z uczuciami i relacjami w związku mają duże szanse powodzenia. Dla singli ta karta może oznaczać, że nadszedł dobry czas na to, aby zawrzeć nowe znajomości. Trójka denarów niesie również optymistyczne przesłanie i jest bardzo pomyślną wróżbą. Karta symbolizuje budowanie trwałych podstaw w związku, trwałe uczucie, troskę o partnera i sprawy codzienne. Dla singli może oznaczać, że szukamy czegoś poważnego, że nie interesuje nas żadne przelotne, że nie interesują nas żadne przelotne romanse. Ale do końca tak różowo i kolorowo nie będzie, dlatego że piątka buław oznacza często kłótnię, może być symbolem burzliwych uczuć. Informuje nas o istnieniu punktów zapalnych, które mogą w związkach powodować konflikt. Dla singli może oznaczać trudności w nawiązaniu bliższej znajomości, ale z drugiej strony może wskazywać na duże powodzenie. Ostatnią kartą, która pojawiła się w rozkładzie, jest karta Rydwan, która pokazuje ruch, zmiany, przeważnie w dobrym kierunku, ale rydwan oznacza również dość gwałtowny związek. Żadne tam gruchające gołąbki, tylko raczej dwa koguty, z których każdy chciałby mieć ostatnie zdanie. Dla singli karta Rydwan oznacza nową znajomość, nowy związek. Kochani, taka energetyka na miesiąc kwiecień dla strzelców. Jeżeli macie pytania dodatkowe, zapraszam serdecznie na sesję prywatną. Kochani, zapraszam również do lajkowania kanału, do subskrypcji i do zobaczenia w następnym miesiącu. Pozdrawiam serdecznie.